Hej, witam Cię serdecznie na kanale Mechanika na Czarnym Lądzie. Było już trochę o jedzeniu, było o tym, gdzie śpimy, jakie są problemy z prądem. Dzisiaj postanowiłem, że poruszę temat wody. A mianowicie, to wydaje się takie proste, że idziemy do łazienki i odkręcamy kran i leci woda. Czy to z kranu, czy z prysznica. Mamy w czym pozmywać naczynia, mamy w czym się wykąpać, możemy iść nad rzekę, nad jezioro, nad morze, pojechać, popływać, pobawić się. A kiedy jesteśmy w Zimbabwe, to o tyle jeszcze w mieście nie stanowi to aż tak dużego problemu, o tyle na wiosce dostęp do wody jest bardzo utrudniony. W miejscu, w którym jesteśmy, najbliższa studnia jest jakieś niecałe dwa kilometry od wioski i żeby mieć wodę w wiosce do tego, żeby ugotować obiad, umyć się, no nie wiem, myśleć o tym, żeby hodować rośliny, trzeba tą wodę przynieść. I w większości przypadków jest tak, że tą wodę w takich baniakach dwudziestolitrowych noszą kobiety i dziewczynki na głowie i przynoszą te baniaki z wodą do centrum wioski. Jak widzieliście na jednym filmiku, w centrum wioski stoi taki magazynek, przy którym zawsze jest palone ognisko. I w tym magazynku są takie ogromne baniaki dwustulitrowe, do których przez cały dzień znoszona jest woda, żeby mogła być później przez jakiś czas magazynowana, żeby można było z niej korzystać, kąpać się w niej i przygotowywać posiłki, myć naczynia, prać ubrania. I jak się okazuje, żeby zrobić prysznic, to kiedy byliśmy w wiosce, to codziennie rano mieliśmy ciepłą wodę. Jakby tak za bardzo się nad tym nie zastanawialiśmy. Do momentu, w którym wstaliśmy trochę wcześniej i okazało się, że tą wodę to panie gotują już bodajże od piątej nad ranem, żebyśmy mogli się wykąpać w ciepłej wodzie. I tak przyszła nam później taka refleksja też, bo braliśmy tej wody najpierw całe wiadra, każdy, żeby mógł się wykąpać, to każdy brał całe wiadro. I później dopiero jak dowiedzieliśmy się o tym, ile to pracy kosztuje, żeby tą wodę mieć po prostu fizycznie w wiosce, to zaczęliśmy bardziej ją doceniać. Już zamiast brać całe wiadro, braliśmy tylko jedną trzecią wiadra i tak naprawdę do tego, żeby dokładnie się wymyć, to wystarczyła nam taka butelka, no może półtora litra wody. I okazuje się, że można zaoszczędzić tej wody, mniej ją wylewać po prostu na marne. I jednego wieczoru postanowiliśmy, że zajmiemy się napełnieniem tych baniaków. Poprosiliśmy naszych przyjaciół z Africa Development Mission, żeby pojechali razem z nami samochodem z taką odkrytą kipą, na którą włożyliśmy te pięć baniaków, bo to było pięć baniaków po dwieście litrów. I pojechaliśmy właśnie zobaczyć, gdzie jest ta najbliższa studnia. I okazało się, że naprawdę trzeba długo jechać samochodem, a co dopiero jeśli chodzi o to, żeby przynieść tą wodę. Kiedy dotarliśmy do tej studni, to tak w sześciu pompowaliśmy tą ręczną pompą czterdzieści pięć minut, żeby napełnić właśnie te tysiąc litrów wody. No szok. Zeszło nam naprawdę bardzo dużo czasu, a co dopiero myśleć, jak trzeba robić tyle kursów, żeby przynieść to w bańkach dwudziestolitrowych. I to właśnie pokazało nam, że no woda jest naprawdę podstawowym takim dobrem, a jest tak trudno dostępna. E, I później też, kiedy e, było po kolacji takiej uroczystej w całej wiosce, e, pastor rzucił taki pomysł, żeby pozmywać po e, kolacji. No i my faceci poszliśmy, wzięliśmy się do roboty, złapaliśmy za jakiś zmywak, wzięliśmy garki i okazało się, że dla dzieciaków to była tak ogromna frajda, bo pierwszy raz w życiu widzieli w ogóle, że facet zmywa naczynia. To był dla nich szok. A jeszcze kiedy e, poprosiliśmy, żeby pomógł nam jeden z pastorów z tamtejszej wioski, to nawet jego żona przecierała oczy, bo jeszcze nigdy do tej pory nie widziała go, żeby zmywał naczynia. To takie są małe różnice e, kulturowe, ale no widać, że w każdym kraju są jakieś inne zwyczaje, inne obyczaje.
Ale odnośnie tej wody. Fajnie też, że w szkole, bardzo blisko szkoły, jest też studnia, z której dzieciaki mogą korzystać, nauczyciele mogą korzystać i ogólnie miejscowa ludność może korzystać z tej wody. Dzięki tym naszym wyjazdom i sponsorom udało się wybudować studnię w tej wiosce, w której byliśmy już dwa razy. To są takie świeże informacje, że ta studnia już powstała jedna. A druga studnia powstała w wiosce za górami. To takie odległe miejsce, w którym do tej pory nie było żadnej studni i ludzie, żeby tam mogli mieć wodę, no to magazynowali ją z opadów deszczu, które wcale nie są takie duże. A kiedy tej wody brakowało, musieli przechodzić przez góry i podążać do tej studni, w której my byliśmy, więc to są naprawdę niewyobrażalne odległości i niewyobrażalne wyrzeczenia, żeby mieć tak podstawowy produkt. Ale fajnie, że ta sytuacja też powoli się zmienia i tam, gdzie jeździmy, możemy czynić dobro, chociażby w takiej postaci jak, jak te studnie, które dają zupełnie inne spojrzenie na świat. Na szczęście Pan Bóg jest dobry i używa ludzi do robienia dobrych rzeczy. I na tej kolejnej misji, na której będziemy, może nie wybudujemy studni, bo to też jest taka ciężka sprawa, bo nie da się jej wykopać ręcznie za pomocą y, łopaty, szpadla, tylko trzeba robić specjalny odwiert i są specjalne firmy, które się tym zajmują, y, bo taki odwiert to jest na głębokość minimum osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu metrów do specjalnych jakichś tam takich, no nie wiem, wód podziemnych, które też trzeba najpierw zlokalizować i to są specjalni ludzie, jacyś, nie wiem, różdżkarze, którzy szukają za pomocą jakichś tam różnych przyrządów tego, gdzie takie zbiorniki wodne pod ziemią mogą się znajdować.
To na pewno uda nam się zrobić dużo dobrych innych rzeczy. Wierzę w to, że wszystko w życiu ma swój sens. Pan Bóg ma dla nas wszystkich plan i to wszystko, co będzie się działo, e, będzie za waszą sprawą, będzie za sprawą wszystkich tych, którzy znajdą się na misji i będziemy robić wszystko, żeby nieść światło wszystkim tym, którzy znajdują się w ciemności, którzy jeszcze nie znają Pana Boga. Będziemy chcieli im opowiadać, a przede wszystkim nieść nadzieję, że nie są sami na tym świecie. Do zobaczenia w następnym odcinku. No, jak widzicie, mam takie czaderskie ogólnie wdzianko dzisiaj. To jest e, oryginalna, taka, nie wiem jak to się nazywa, tunika, sukienka e, z Zimbabwe. Zakupiłem ją na targu w Harare. Bardzo stylowa, taka oryginalna. Postanowiłem, że ją założę, żeby poczuć afrykański klimat. Tu z tyłu jest też takie, taka płachta afrykańska, nie wiem jak to nazwać, ale fajna. Jakbyście chcieli, mogę wam przywieźć, nie ma problemu. A tak poważnie, jakbyście mieli jakieś nurtujące was pytania, nie wiem, jakiś może inny temat, żebym wrzucił na tego wideobloga, coś co was ciekawi, coś co was interesuje, a o czym jeszcze nie mówiłem, napiszcie w wiadomości, w komentarzach, a tymczasem proszę udostępniajcie ten post, ślijcie go dalej i czyńmy razem dobro innym. Do zobaczenia, hej!